Moi drodzy, liturgia Wigilii Paschalnej niesie tak przeogromne bogactwo wpisane w obrzędy, w znaki, we wspólnotę. I dzisiaj tak wyjątkową, ale również i wpisaną w Boże Słowo. I nie tylko dlatego, że nawiązujemy do tego czasu, w którym dopełniła się tajemnica przejścia Chrystusa z tego świata, do czasu Paschy, przejście, ale i również dlatego, że to my chcemy przejść i właściwie każdy z tych tekstów biblijnych jest jakąś tajemnicą przejścia Boga, ale również i przejścia człowieka. Kiedy wsłuchiwaliśmy się w ten opis o stworzeniu człowieka, właściwie niemalże jak refren wracały te słowa, które tutaj zostały wypowiedziane, kiedy był przygotowywany Paschał. Do Ciebie należy czas i wieczność. Bóg przechodzi przez czas, jest Panem czasu. A my dzisiaj powiemy, mamy taki czas, z takimi tajemnicami. Może zadajemy pytanie, Panie, dlaczego nam dałeś taki czas? I może potrzeba, aby z całą mocą zabrzmiał ten, jak refren, zwrot liturgii. Do Niego należy czas i wieczność. On przechodzi, jest obecny w tym czasie. Kiedy wsłuchiwaliśmy się w tę historię związaną z Abrahamem, Abraham, Izaak, ofiara. I znowu właściwie można przywołać takie stwierdzenie. Bóg, który przechodzi przez nasze życie, przez historię naszego życia, tak jak przechodził i przeszedł i był obecny w życiu Abrahama, na drodze jego życia. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jakimi słowami kończyła się modlitwa wieńcząca to drugie czytanie i psalm. Taka wielka prośba, abyśmy potrafili podjąć otrzymane powołanie.
Bo to jest również tajemnica Boga, który przechodzi przez nasze życie, czy razem z nami przechodzi przez to życie, zawierza nam nasze powołanie. Ilu z nas, a może wręcz każdy z nas, właśnie przez te ostatnie tygodnie, w tych wyjątkowych okolicznościach czasu, mieliśmy okazję odczytać, rozważyć, na nowo spojrzeć na nasze powołanie. To wpisane jeszcze w młodzieńcze życie, to wpisane w pragnienie kapłaństwa i przeżywanie kapłaństwa, to wpisane w życie konsekrowane, w życie małżeńskie, rodzinne, na pewno życie wspólnoty Kościoła, czy wspólnoty, jaką tworzymy z innymi ludźmi, chociażby w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Bóg, który jest obecny i zawierza nam swoje tajemnice w naszym życiu przez nasze powołanie. I to trzecie czytanie, mówiące o przejściu przez Morze Czerwone, właściwie przypominające i ukazujące, że przez czas, przez człowieka Bóg realizuje właśnie swoje dzieło, dzieło zbawienia. Odkrywa to, co jest tajemnicą Jego życia, Jego obecności, Jego miłości. Jest ciągle dla nas wielkim wołaniem, wielkim pytaniem, jak w tym wszystkim, co jest wyjątkowo inne w tym czasie i w tym momencie naszego życia, jak odczytać, jak przeżyć, jak nie zmarnować to, co jest dziełem Boga dzisiaj dla nas, w tę Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego roku. A jest. I to ostatecznie nas prowadziło do proroka Ezechiela z tym wyjątkowym słowem, które pokazuje i przypomina, że człowiek w tym czasie i powołaniu, jakie Bóg mu zawierza, w tym odczytywaniu dzieł, które Bóg przed nim odkrywa, potrafi człowiek je zagubić. I tam wyjątkowo brzmiały te słowa, kiedy prorok mówi: oto zaprowadzę was do waszej ojczyzny, do waszej ziemi. A potem modlitwa kończąca to czytanie mówiła o sakramencie chrztu, o tajemnicy wiary, tego wszystkiego, co Bóg nam ofiarował w naszej wspólnocie Kościoła i wiary, również tu, w naszej parafii, w Starej Miłosnej. Jakże potrzeba nam, nie tylko dlatego, że mamy drugi dzień noweny do Bożego Miłosierdzia, stanąć z tą otwartością i z tym wołaniem: Panie, pomóż mi, aby to, co jest doświadczeniem sakramentów, to, co jest doświadczeniem życia duchowego, to, co jest doświadczeniem wspólnoty Kościoła, dzisiaj, chociażby poprzez tej liturgii tak nieprawdopodobny sposób przeżywanej przez te kilka osób, was tutaj obecnych w środku świątyni i was, moi drodzy, łączących się z nami, jednoczących duchowo i z całą mocą łaski przez tę transmisję. Pozwól nam, Panie, spojrzeć i zobaczyć, docenić, ucieszyć się, podziękować. To jest, to jest nasza ziemia, którą Ty nam dałeś. Może tym bardziej chcemy zobaczyć, że to jest nasza ziemia. I to nas prowadzi do tego fragmentu z księgi, z, z listu świętego Pawła do Rzymian. Tego wyjątkowego, jak tu u Pawła, tego przypominania. Jesteś włączony w śmierć przez chrzest. I to łatwo ci się, łatwo zauważyć, szczególnie w obecnych okolicznościach choroby, epidemii, śmierci. Ale jesteś też włączony w życie, w zmartwychwstanie, w zwycięstwo. I może jak te kobiety z dzisiejszej Ewangelii, Maria Magdalena i druga Maria, odwołując się do wczorajszego opisu Ewangelii, pewnie Maria, żona Kleofasa, stanęły i szukają, tak jak i my. Może warto zobaczyć, że ta zapalona świeca, ten paschał, to już nie jest anioł, tylko sam Chrystus, który staje i mówi, tak jak mówił do nich. Witajcie. Ktoś może powiedzieć, witajcie. Przecież mógłbyś powiedzieć, no nie denerwuj się, będzie dobrze. A ty tylko mówisz, witajcie. A czy to mało? Ilu w tym czasie chciałoby się przywitać? Powiedzieć twarzą w twarz do bliskiej, kochanej osoby, witaj. Przytulić. To mało? A dzisiaj otrzymujemy to w tajemnicy wiary. I ufam i szczerze się modlę o to, aby moje słowa pomogły przejść tę drogę w odczytaniu tego, co Bóg nam ofiaruje w tym czasie, w naszym życiu, w swoich wiecznych dziełach, wpisanych we wspólnotę Kościoła, wiary i sakramentów i pragnących doprowadzić w naszym życiu do zmartwychwstania tego, co słabe, do odnowy tego, co zagubione, do pełni życia tego, co jest Jego życiem. Amen.